Siemano, Kojovsky z tej strony. Kolejny odcinek naszej serii z Minecrafta. Dzisiaj w innym miejscu niż zawsze. Nie jesteśmy już u siebie. Przyciągłem nas w miejsce, w którym będziemy coś budować. Tu mamy przygotowane materiały na nasz dzisiejszy projekt. A co to będzie? Zabieramy się za ekspiarkę połączoną z mobgrinderem, żeby zdobywać itemy z wrogich mobów i jeszcze do tego zdobywać level, który na chwilę obecną widzicie mam dosyć mały, bo sobie w bazie robiłem małe zaklinania, książek i tak dalej, pobiegałem, pozbierałem trochę materiałów, byłem znowu w Netherze. Tu wam wrzucę fragment, w którym znalazłem wzór na ulepszenie zbroi w netherite'ową. Spędziłem tam trochę czasu, nie nagrywałem tego, znaczy może tak, nagrywałem, nie będę wam tego tu wrzucał, bo to było dłuższa chwila biegania tak naprawdę. Na szczęście udało się w następnym zwiedzonym bastionie to znaleźć, ale podtrzymuję moje zdanie, że nienawidzę Netheru. Dobra, łapcie ten fragment, tutaj jak zdobywam to, a ja się zabieram za budowanie. Cały projekt jest ściągnięty od youtubera Gorilla, więc nie będę tego wrzucał w formie poradnika. W opisie wam zawrę link do jego filmiku, jak on to buduje, a ja będę wam wrzucał aktualizację co jakiś czas, na jakim etapie jesteśmy. Mam nadzieję, że to nie zajmie za dużo czasu, bo może nie tylko na tym sobie skończymy ten odcinek. Może sobie potem jeszcze trochę podekspimy, pozaklinamy książeczek, zobaczymy, jak to nam pójdzie. A teraz zabieramy się za budowanie. Halo, halo, mała aktualizacja.
Mamy wybudowaną już tutaj platformę. Miejsce, w którym albo będą ginąć, gdy będą odpalone ogniska, albo jak tutaj będą spadać, będzie im zostawało jedno pół serduszka, gdzie sobie je będę dobijał. Tutaj jedynie co do projektu od youtubera, którego ściągam, zrobiłem małą zmianę. Mam tutaj trzy skrzynki, nie jedną, żeby trochę więcej się tego mogło gromadzić na raz. No i mam prawie skończoną pierwszą platformę, na której się będą pojawiać. Platformy robimy dwie. Bo tam robię jakieś porównanie, że dwie dają w sumie najlepszą wydajność, potem ten trzecia, czwarta już tam dużo tego nie zwiększa. Ale to jeszcze zobaczymy. Co? Wdrapuję się na górę. Teraz zszedłem sobie na dół, żeby się właśnie przespać, plus wziąć resztę materiałów ze skrzyni. No, problem mam jedynie taki, że sobie wejście zablokowałem. O, w ten sposób. Hop. I co? Działamy dalej. Tu mamy właśnie tą pierwszą platformę zrobioną. Jeszcze tutaj właśnie musimy sobie to do końca uzupełnić. Zrobić sobie wodę i trapdory, żeby wpadały. Też tutaj wedle projektu będę stawiał dywany, żeby mi się pająki nie respiły, żeby mi tego nie zacinały. No, już go w tym miejscu położyłem. To jeszcze raz to robimy. Hop. No i stawiamy sobie trapdory z jednej i z drugiej strony. No ale to jak będziecie chętni to zbudować, to polecam właśnie wejść sobie tam do niego na kanał. On to w bardzo fajny, prosty sposób wytłumaczył. Co? Lecimy dalej. Mam nadzieję, że na następny raz jak się zobaczymy, to już będę kończył. Albo będę miał skończone. Zobaczymy. Kolejna aktualizacja. W prawdziwym świecie w sumie mamy już następny dzień. Kontynuujemy budowę naszego mobgrindera. Wracam teraz z bazy. Mam ze sobą stół do zaklinania nowy. Wykraftowałem nowy stół, nowe biblioteczki, trochę książeczek. Pobiegałem za krowami, zmniejszyłem trochę ich populację, żeby mieć skóry. Dobrałem materiałów więcej, bo mi się zaczynały kończyć. I teraz wracam na miejsce, gdzie powstaje nasz mobgrinder. Idę go dokończyć. Pokażę wam zaraz efekt finalny, jak to działa.
Może zrobimy sobie mały test wydajnościowy, zostawię go na przykład odpalonego na, nie wiem, pół godzinki czy coś, zobaczę, ile mi nazbiera surowców. Potem sobie trochę podekspimy. No i co, ludzie? Fajnie to nawet dzisiaj idzie. Znaczy, bez większych komplikacji w grze, bo w prawdziwym świecie tak naprawdę musiałem przerwać wczoraj nagrywanie, kończę dopiero na następny dzień, czyli dzisiaj. Więc nie pamiętam nawet za bardzo, na którym etapie skończyłem. Ale co, mam nadzieję, że szybko się z tym uwinę i zaraz będziemy mogli sprawdzić efekt końcowy. No a w następnym odcinku wydaje mi się, że będziemy już lecieć szukać debrisów, żeby zaenchantować sobie nederytową zbroję. Też muszę zobaczyć, ile diamentów mi będzie potrzebne, żeby zrobić sobie więcej tych ulepszaczy, bo mam tylko jeden, a potrzebne mi będą jeszcze 3. A kompletnie nie pamiętam na to craftingu. Czy nie pamiętam? Nawet go nie znam, bo widziałem to tylko i wyłącznie tam w tych snapshotach, jak oglądałem przeglądy. Więc może być śmiesznie. Diamentów na szczęście trochę mam, bo kopiąc Deep Slate'a teraz na właśnie na ten mob grinder, to tych diamentów też trochę znalazłem. A z tą fortuną, którą mam na kilofie, tylko dwójką, ale już tak naprawdę kopanie surowców zrobiło się niezwykle przyjemne, bo jest ich dużo po krótkim czasie. I co? O, delfinek. Witam pana delfina. Już się prezentuje z daleka. On jest prawie ukończony. Tam mi zostało tylko i wyłącznie tak naprawdę dokończyć drugie piętro. Także co? Zbierzemy sobie jeszcze skrzyneczkę stąd. Będziemy ją mieli od razu na później, na skrzynki. To sobie zostawimy wysepkę oświetloną. Nie wiem, czy ona nam się do czegokolwiek przyda. Chociaż w tej farmie też będę chciał przeawkowywać od czasu do czasu. Więc może zrobimy sobie tutaj też jakąś jeszcze inną farmę, która będzie też AFK działać. A tam gdzieś, to chyba już się tam pokazuje, mamy monument. Więc też fajnie, też będziemy musieli zwiedzić w jeden dzień, ale to w przyszłości, w przyszłości. Sobie narobimy miksturek właśnie odporności, oddychania pod wodą, odporności na duszenie się. I sobie go zwiedzimy, zdobędziemy parę gąbek, dzięki czemu za jakiś czas będziemy mogli zrobić coś pod wodą. Też mi się marzy jakiś osuszony kawałek oceanu, w którym postawię sobie bazę.
Ale to kwestia czasu, tak naprawdę jakimiś większymi budowlami się zajmiemy dopiero gdy będę miał elytrę, wszystko i w miarę sensownym czasie będę mógł te materiały zbierać. A to, co mówiłem w pierwszym odcinku, jak ktoś oglądał, pamiętny z tragiczną jakością, to będę chciał zrobić też kolejkę na mapie, gdzie będę po różnych punktach mapy sobie jeździł wagonikiem. I to nadal jest aktualny pomysł, dalej będę chciał to zrobić. Ale najpierw będę chciał zrobić sobie farmę żelaza, żeby jednak zdobywanie żelaza na tory było sprawniejsze. A teraz muszę pomyśleć, jak tu wejść, bo pode mną już jest woda. To co? Widzimy się, jak skończę. Halo, halo. Skończyłem.
I to jest to? Kropka w kropkę. Jakby wyszedł z fabryki. A jaki brzydki.
Postawiłem sobie tu jeszcze piecek, bo przepaliłem sobie sztabkę żelaza, bo nie mam ze sobą krzesiwa, żeby odpalić ogniska. A ogniska muszą być odpalone, żeby sprawdzić wydajność, bo wtedy moby giną AFK. Jeżeli ogniska zgaszę, to wtedy mogę sobie expić. Ja teraz lecę na górę. Już wam przewinę tą jazdę windą. I sprawdzimy sobie wydajność tej farmy przez, nie wiem, załóżmy, którą mamy godzinę. Jest 11:18. Ja sobie na pół godziny tutaj postać zostawię. Niech sobie postoi, poawkuje, a ja sprawdzę, ile w tym czasie pojawi nam się rzeczy. Zrobimy sobie z tego timelapsa, a potem sobie zaklniemy kilka książek, zobaczymy, czy nam coś fajnego poleci. Może sobie coś dorzucimy do naszych narzędzi, albo zostawimy sobie jakieś książki i zrobimy sobie nowe narzędzia. Ale to jeszcze do sprawdzenia. Na razie tak, zrobię sobie tutaj taki porządek w ekwipunku, żeby móc wyciągnąć to, co tam się nagromadziło w międzyczasie. No, chyba tyle starczy. No, tego nie ma tak specjalnie dużo. Wy do spania. Bierzemy krzesiwo. Odpalamy. Tutaj opróżnimy i startujemy zbieranie itemów. Do zobaczenia za pół godziny.
Halo, halo, Kojovsky z tej strony. Trochę tu mamy głośno przez te moby. 11:51, czyli minęło tak plus minus 31 minut. Mamy noc. No i tyle nam się rzeczy nazbierało. O, akurat kolega do mnie napisał. Mamy prawie 5 staków gunpowdera. Trochę kości. Ile dokładnie? To 5 staków z hakiem. A mięso, strzały. Strzał też widzę 5 staków z hakiem. Więc działa to fajnie. Jak na pół godziny super wynik moim zdaniem. Teraz co? Prześpimy się? Aha. No ja, racja. Może tu? Tu można pospać. I co? Zrobimy sobie teraz krótkie cięcie, bo akurat bawię się z psem. I jak się pobawimy, to wrócę i pobawimy się książkami. Do zobaczenia. Halo, halo, kochani. Już wracam po krótkim cięciu. Tutaj odrzucimy sobie te rzeczy, co mi pozbierałem wcześniej. I porobimy sobie książeczki. Tu potem ten maraz potem wyzbieram. Weźmiemy sobie lapis. I co? Zmieniamy to na zwykłą. O, jeszcze tamten jedno. I co? Działamy. Nabijamy 30 level. Wam też to jeszcze skrócę, bo to też pewnie chwilę zajmie. Tym bardziej, że miałem grę spauzowaną, więc nie leciały mi moby. I co? Widzimy się, jak będę miał 30 i powiem wam plus minus, ile mi to zajęło czasu. Halo, halo, mamy 33 level. Zajęło to jakieś 10 minut. Nie pamiętam, z jakiego levela startowałem. Chyba z 9. No ale... Aha, dobra. Czemu na 24? Co jest nie tak? Zaraz sobie tu dobudujemy więcej regałów. Musiałem coś źle policzyć. Ale zawsze byłem pewny, że jest 12 potrzebne. O, tylko czy ja mam drewno? Mam na szczęście. Myślałem, że będę musiał iść. Budujemy sobie jeszcze dwie, bo to może 14 było, a źle pamiętam.
I teraz sprawdzamy na 28, czyli jeszcze musimy z dwa regały. Albo jeden. A to postawimy dwa. Będziemy się oszczędzać. Tutaj o ciszę proszę. Ty też. No i teraz ja. Mamy na 30, ale trafił nam się wielostrzał. Czyli w sumie nic ciekawego, czyli zrobimy sobie na pierwszy. Co tu mamy? Morska fortuna. To też jest nam chyba zbędne. Teraz mamy przeszycie. O, też, bo ja z kuszy nie korzystam. Ostrość 3, to już jest coś. Teraz sobie te książeczki odrapiemy. Zabijemy tych, co się tu pojawili. I co będziemy mieli teraz? Moc, to na łuk nam się przyda akurat. Jeszcze właśnie tą naprawę będę musiał ogarnąć. Ale to sobie naprawę ogarnę. Trzeba muszę z wieśniaków ogarnąć, bo naprawy się chyba nie da w stole dostać. Ale nie pamiętam, będę się musiał doedukować. No, dobra, doczekamy, znowu dobija 133 i lecimy z następną książką. Następna nam losuje moc 3 na łuk. I następną mamy przynętę, czyli nic ciekawego. I następna, kolejna przynęta. Mamy na to szczęście. Porażenie to jest na trójząb, to sobie zrobimy, bo to nam się może przydać. Czyli moc 1 i odrzut 1 sobie zerujemy. Tu już mamy dwie książeczki, które se potem założymy. I lecimy znowu z levelem. Dobra, mamy porażenie. Co tu jeszcze mamy? Płomień na łuk. Nie, raczej płomienia nie chcę. To będziemy mieli do wyzerowania. I mamy szerokie ostrze. I to bym już chciał. Więc co? Ja sobie dobiję 30 kolejny level. I nie będę was już tym zanudzał. Skończymy sobie w tym miejscu odcinek. Ja wam serdecznie dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrypcji, do komentowania, do zostawienia łapki w górę. I co? Na razie.